Zuzia dostała czterdzieści pięć złotych i ma kupić książkę, która kosztuje dwadzieścia siedem złotych. Jak szybko może obliczyć, czy zostanie jej pieniędzy, aby kupić farby, które kosztują piętnaście złotych? Pewna szkoła podczas charytatywnego festynu przygotowała dla swoich uczniów zdrapki. Każda zdrapka ma trzydzieści dwa pola. Wszystkie zdrapki wygrywają. Aby odebrać nagrodę, wystarczy zdrapać siedemnaście pól. Ile zakrytych pól zostanie? Aby odpowiedzieć na to pytanie, wystarczy od liczby trzydzieści dwa odjąć liczbę siedemnaście. Pokażę Ci teraz sposoby, dzięki którym można wykonać takie działanie w pamięci. Spójrz na liczbę, od której odejmujemy. Tą liczbą jest trzydzieści dwa. Cyfra jedności to dwa. Zdrapmy najpierw dwa pola, na przykład te. Zapamiętujemy, że zdrapaliśmy dwa pola. Nie ma już trzydziestu dwóch zakrytych pól, tylko trzydzieści. Mamy zdrapać siedemnaście pól. Zdrapaliśmy dwa pola, więc do zdrapania zostało nam jeszcze piętnaście pól. Zauważ, że to odejmowanie dużo łatwiej wykonać w pamięci niż to odejmowanie. trzydzieści odjąć piętnaście to piętnaście. Zdrapię więc jeszcze piętnaście pól. Sprawdźmy, czy zostało nam piętnaście zakrytych pól. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. trzydzieści dwa odjąć siedemnaście to piętnaście. Oczywiście mógłbym zdrapać inne pola, ale wybrałem akurat te. Weźmy teraz nową zdrapkę. Ta zdrapka jest dokładnie taka sama jak poprzednia, więc mamy tutaj również trzydzieści dwa zakryte pola. Do zdrapania znowu mamy siedemnaście pól. Pokażę Ci teraz, jak inaczej można wykonać to odejmowanie. Spójrz teraz na liczbę, którą odejmujemy. Ile dziesiątek ma ta liczba? Ma jedną dziesiątkę. Zdrapmy więc dziesięć pól. Na początku do zdrapania były trzydzieści dwa pola. Zdrapaliśmy dziesięć, więc do zdrapania zostały nam dwadzieścia dwa pola. Aby odebrać nagrodę, wystarczy zdrapać siedemnaście pól. Zdrapaliśmy dziesięć, więc do zdrapania zostało nam jeszcze siedem. Teraz od liczby dwadzieścia dwa odejmujemy liczbę siedem. A ile to jest dwadzieścia dwa odjąć siedem? piętnaście. Zdrapię więc teraz jeszcze siedem pól.
Zatrzymaj lekcję i spróbuj samodzielnie sprawdzić, czy rzeczywiście zostało teraz piętnaście zakrytych pól. Schowam teraz tę zdrapkę, bo nie będzie nam już potrzebna. Pokażę Ci teraz jeszcze jedną bardzo fajną metodę, która pozwala wykonać odejmowanie dwóch liczb w pamięci. Czy pamiętasz, które działanie jest działaniem odwrotnym do odejmowania? Takim działaniem jest dodawanie. Co to oznacza? Jeśli od liczby trzydzieści dwa odejmiemy liczbę siedemnaście, to otrzymamy pewien wynik. Jeśli do tego wyniku dodamy liczbę, którą odejmowaliśmy, czyli liczbę siedemnaście, to powinniśmy otrzymać liczbę, od której odejmowaliśmy, czyli liczbę trzydzieści dwa. Wiele osób twierdzi, że łatwiej jest wykonywać w pamięci dodawanie niż odejmowanie. No to zastanów się teraz, jaką liczbę należy dodać do liczby siedemnaście, aby otrzymać liczbę trzydzieści dwa. Tą liczbą jest liczba piętnaście. Oznacza to, że trzydzieści dwa odjąć siedemnaście to piętnaście. Pokażę Ci teraz jeszcze jedną metodę, która pozwoli Ci wykonać odejmowanie dwóch liczb w pamięci. Zobacz, znowu od liczby trzydzieści dwa odejmujemy liczbę siedemnaście. Bardzo łatwo odejmuje się pełne dziesiątki. Mamy tutaj liczbę siedemnaście. Do pełnych dwóch dziesiątek brakuje nam trzech jedności. Pokażę Ci teraz, jak to działanie można zamienić na inne działanie, które będzie dużo łatwiej wykonać w pamięci. Możemy do liczby, którą odejmujemy, dodać trzy jedności. Wtedy otrzymamy dwie pełne dziesiątki. Należy jeszcze zwiększyć o trzy liczbę, od której odejmujemy, czyli trzydzieści dwa. Obie liczby zwiększamy więc o trzy. Jeśli liczbę trzydzieści dwa zwiększymy o trzy, to otrzymamy liczbę trzydzieści pięć. Jeśli liczbę siedemnaście zwiększymy o trzy, to otrzymamy liczbę dwadzieścia. Otrzymujemy trzydzieści pięć odjąć dwadzieścia. trzydzieści pięć odjąć dwadzieścia to również piętnaście. Zauważ, że każda z tych czterech metod dała nam taki sam wynik. Jest nim liczba piętnaście. A może teraz spróbujesz wymyśleć swoją metodę? Odejmowanie w pamięci możesz wykonywać na wiele sposobów. Wybierz ten, który najbardziej Ci odpowiada. A może wymyślisz swoją własną metodę? Zapraszam Cię do obejrzenia innych lekcji o dodawaniu i odejmowaniu oraz do subskrybowania naszego kanału.